Urodziny są wyczekiwane głównie przez dzieci, ale dorośli też lubią uczcić ten dzień w wyjątkowy sposób. A co ze zwierzakami? One także lubią poimprezować. Urodziny to ważny dzień, nie może zabraknąć dobrego towarzystwa, tortu ani prezentów. A co, jeśli urodziny obchodzą zwierzęta? Również można się doskonale bawić. Wystarczy odrobina wyobraźni, garść przysmaków i dużo wolnego czasu, by móc spędzić z pupilem jak najwięcej czasu.